Prezydent Gdańska, nie? No jak można tak w ten sposób?
Tutaj w tym miejscu należy też wspomnieć o Annie Walentynowicz, która była liderką Solidarności. I życzę wszystkim członkom Solidarności, abyście właśnie tą dewizę Solidarności opartej na prawdzie realizowali w swoich zakładach, w swoim życiu i przez to uszanowali jej dążność do prawdy i wolności Polski.
Najistotniejszą sprawą dla mnie jest jednak to, że została utrwalona wyjątkowa osobowość. W gruncie rzeczy historycy kiedyś napiszą, że to od niej, że to w obronie jej statusu, w obronie jej godności, w jej obronie zaczęło się właśnie to. To był ten maleńki kamyczek, który pociągnął za sobą lawinę.
To jest budynek Straży Przemysłowej. Tu wielokrotnie byłam zatrzymywana przez strażników. I w czasie zatrzymania dokonywano bardzo przykrej rewizji osobistej.
W tym czasie byłam przewodniczącą Komisji Socjalno-Bytowej na wydziale. Ujawniłam malwersacje, jak aktywiści związkowi przegrywali w totolotka pieniądze, które były przeznaczone na zapomogę dla ludzi najbardziej potrzebujących tej pomocy.
Nie otrzymałam jednak wyjaśnienia. Zwołałam komisję, bo byłam przewodniczącą Komisji Socjalno-Bytowej. Zwróciłam się z tym do Rady Zakładowej. Jakim prawem? Dlaczego tak postąpiono? Że jednak my mamy czuwać nad uczciwością, nad sprawiedliwością. To związki zawodowe czuwają i otaczają troską ludzi.
Rada Zakładowa powiedziała
Dlaczego robi się takie rzeczy? Czynnym zaprowadzać to kontrolę jakiejś sprawy.
do wyjaśnienia, czy to jest moje, czy to nie
I zażądano ode mnie napisania odwołania od sprawy. Jakoby sprawy nie było. Chcieli mi dać nawet gwarancję na piśmie, że włos mi z głowy nie spadnie. Odmówiłam i jakiś czas później otrzymałam wymówienie pracy. Uzasadnienie: przeszkadza w pracy dla kolektywu.
Dla ludzi, którzy ciężko pracowali, byli pokrzywdzeni, było mi ich żal. Dlatego ja wytężałam swoje siły za nich. Ja chciałam, to co robiłam, to chciałam ich nauczyć, bo ja ich nie obronię. Ale żeby oni nauczyli się, żeby oni mieli odwagę sami się bronić.
Ja nie rzucałam może tych ulotek. Pierwsze to ja każdemu dałam do ręki. Bardzo oficjalnie, bo uważałam, że jak daję oficjalnie ulotkę, który był zakaz czytania, zakaz rozpowszechniania, ale jeżeli ja daję oficjalnie, to daję jakąś miarę odwagi. I niezależnie od tego, jak przyszedł kierownik, ja w czasie przerwy śniadaniowej na stołówce rozdawałam ludziom, kierownik przyszedł, a ja nie przerwałam, nie schowałam i nie uciekłam. I mimo protestu jego, że ja powinnam pójść, wrócić na swój wydział, ja uważałam za obowiązek wytrwać do końca, pokazać wszystkim i nie uciekać, nie chować głowy w piasek, jak to się mówi. Rozmawiałam z kierownikiem i rozdawałam ulotki. Komitet Obrony Robotników powstał, że uświadomił robotnikom ich prawa. Przecież robotnik nie miał, on nie mógł dotrzeć nawet do tych wszystkich spraw, on nie znał. My nie wiedzieliśmy o tym, że Polska podpisała konwencję międzynarodową, że my mamy jakieś prawo, to było przed nami ukrywane. My nie mieliśmy do tego dojścia. I dobrze się znaleźli ludzie, którzy to robotnikom pokazali. Nauczyli nas, jak należy bronić swoich praw. Nauczyli przede wszystkim, pokazali nam prawa. My poznaliśmy je i nauczyliśmy się żądać, respektować tych praw. A że w naszym rządzie trzeba było użyć aż siły, strajku, bo ustępują tylko pod naciskiem takiej opinii publicznej, takiej właśnie siły, a to była jedyna szansa. Dlatego powstał ten strajk. A nie mieliśmy już nic do stracenia prócz kajdanu, bo gdybyśmy jeszcze czekali kilka lat, to by pozostało już nam tylko dobrowolnie wyciągnąć ręce pod kajdany.
Forma związków zawodowych, jaki pani proponuje, jest to forma samorządu robotniczego. Byłby to ewenement pewien.
Tak. To jest przemiana. To jest wielka przemiana. Jak tutaj słyszę, opowiadają, to jest drugi cud nad Wisłą. I stać nas na to,
Uwaga, Rada Węzłowych Komitetu Strajkowego Stoczni Gdańskiej wznawia swoją działalność.
stać nas na praworządność, na uczciwość i rzetelność. Naród polski jest taki. Tylko jakoś tak władza ukierunkowana była zupełnie inaczej. Na przykład, kiedy się mówiło z walką z alkoholizmem, to akurat odwrotnie było. Akurat tej wódki było tak dużo i wszędzie, i wszędzie ją pito. Proszę spojrzeć dzisiaj, czy wśród nas, wśród tylu ludzi jest ktoś pijany? Trzeba tylko Po prostu zmienić politykę zakłamania. No pamiętamy wszyscy 56 rok, kiedy Gomułka przychodził. Jak wszyscy chętnie oddawali nawet własną biżuterię. Zaraz.
Konflikt zaczął się trzeciego dnia strajku, już taki poważny konflikt. Kiedy on zakończył ten strajk. Nie rozpoczął strajku, chociaż miał obowiązek. On powinien był zrobić ten strajk, jego nie zrobił, zrobili inni, a on trzeciego dnia zakończył. I ja musiałam z Aliną Pieńkowską odbudować ten strajk. I on mnie jeszcze tolerował, ale już myśmy się nie zgadzali. Biegniemy obie. Ja z sercem w gardle myślę sobie, jak ja teraz poproszę tych ludzi, na pewno zatrzymają się, bo ja ich nie prosiłam, a jednak zrobili strajk w mojej obronie i udał się. To teraz jak ja poproszę, na pewno zrobią. No i oczywiście dopadłyśmy już do bramy, mówię do nich, że musimy jednak kontynuować strajk, bo te zakłady, co nas poparły, to przecież ich rozwalcują. I teraz ja staram się to ludziom wytłumaczyć, a taki działacz, nie pamiętam jak on się nazywa, ale działacz Rady Zakładowej mówi, chce się pani strajkować, to proszę bardzo, ja mam dosyć, ja 3 dni w domu nie byłem i ja idę do domu. Więc ja przez 3 dni nie jadłam, nie spałam, byłam tak wyczerpana, że ja po prostu po babsku rozpłakałam się. To był najtrudniejszy okres w moim życiu, te pół roku współpracy z Wałęsą. To było... Ja w swoim życiu, a niełatwe miałam życie od dzieciństwa, nie przypominam trudniejszego okresu w moim życiu jak współpraca z Wałęsą.
Pewne cechy charakteru tutaj wodza spowodowały, że on ją zdecydowanie zwalczał. Dlaczego? Bo ona była wśród ludzi popularna, no prawie nie mniej, jeżeli w ogóle mniej niż sam Lech Wałęsa. Od roku 80. Ona była w sposób konsekwentny eliminowana. Kilkakrotnie uderzono w czułe punkty, jak na przykład osoba tak głęboko wierząca jak pani Anna Walentynowicz nie została zaproszona, wzięta właściwie, nie tyle zaproszona, co wzięta na pierwsze spotkanie z prymasem.
U papieża, jak byliśmy oczywiście z tą drugą wizytą, po śniadaniu już, to papież wziął mnie za rękę i weszliśmy do biblioteki. Ja tutaj weszłam pierwsza, przed Wałęsą. Już widać było jego bardzo duże niezadowolenie. I w momencie, kiedy papież powiedział, że książki, które są na stole, są dla nas, możemy sobie wybrać, ja wzięłam dwie książeczki z myślą, że jedną dla mojej podopiecznej chciałam przekazać i bardzo zależało mi na tym, żeby było tam błogosławieństwo papieża dla niej. Więc podeszłam wtedy do papieża i proszę go o tą dedykację, więc tak wziął ręce i mówię, ale ja nie mam czym pisać. Więc podałam długopis, otwartą książkę, podchodzi do stolika, nachyla się, żeby napisać. I w tym czasie Wałęsa już nie wytrzymał, wychodzi spośród innych. No i oczywiście robimy wymówki, jak pani śmie, pani jest bezczelna, pani wykorzystuje papieża, ja mam pierwszeństwo, ja mam dzieci. I wtedy no, doznałam <laughs> bardzo przykro mi było, myślałam, żeby się ziemia mogła rozstąpić, żebym ja się tak zapadła i nie była świadkiem tego wszystkiego. Papież wyprostował się i powiedział swoim donośnym głosem: Panie Wałęsa, załatwicie te sprawy później, dobrze? Wachowski pojawił się u nas w zarządzie regionu, bo my potrzebowaliśmy zaopatrzeniowca. Po prostu tworzyło się biuro. I on się zgłosił, ale w okresie próbnym, w ciągu 7 dni, sprawdziliśmy, ja nawet nie wiem kto, ale chyba to był Henryk Jagiełło, bo ktoś był tam odpowiedzialny, sprawdzał pochodzenie tego człowieka. No i przychodzi do nas na prezydium i mówi, że Wachowski jest kapitanem SP aktualnie. To kazaliśmy go poprosić na prezydium, no i przy Wałęsie powiedzieliśmy, że my ludzi z tego środowiska nie zatrudniamy, przynajmniej w zarządzie regionu. Tu nie może taki ktoś pracować. A Wałęsa się podrywał, a ja go biorę za swojego kierowcę. No i tak kieruje do dzisiaj. Zadzwonił, że on mi, żebym przyjechała do Belwederu. Ja mówię, ja nie mam pieniędzy na rozjazdy. Ja płacę. Taki hojny jesteś? Ja pani dam dużo pieniędzy. Ja mówię, Lechu, ubecy mnie proponowali bardzo dużo pieniędzy i ty o tym wiesz, ja nie przyjęłam, a teraz ty to samo mi mówisz? Ja jak do Belwederu, prywatnych wizyt w Belwederze się nie składa, to ja pani dam stanowisko ministra spraw zagranicznych. I ja mówię, Lechu, uważasz, że niedouczony prezydent może dobierać takich samych ministrów i rząd polski wystawić na pośmiewisko świata? Ja znam swoje miejsce w życiu. Ty mnie Belwederem i pieniędzmi nie zaimponujesz.
A ja jeżeli pojadę do Belwederu, to pamiętaj, z kosą zamontowaną na storuc. A ty wiesz, czym to grozi. Pamiętasz, kiedy myśmy się kłócili? Kiedy ja powiedziałam tobie, że ty w PRL-u będziesz dążył do najwyższej funkcji, najwyższego urzędu, ale ta droga doprowadzi ciebie do szubienicy. A ja będę musiała stanąć pod szubienicą w twojej obronie. Tylko sytuacja jest w tej chwili o wiele gorsza. Osiągnąłeś większy urząd niż w PRL-u, bo mogłeś być tylko premierem albo sekretarzem, a teraz jesteś prezydentem. I teraz oby druga część mojego proroctwa była pustym krakaniem, bo tym razem ja już nie zdążę pod szubienicę.
Byłam szczęśliwa i dumna, że osiągnęłam to, na co czekałam. Właściwie znalazłam swoje miejsce. Dla mnie, sponiewieranej dziewczyny, bez domu, bez rodziców, było to naprawdę wielkie szczęście. Z wielkim zapałem zabrałam się do tej pracy. Modliłam się, dziękując Bogu za to, co osiągnęłam. Przyrzekałam sobie, że będę tak pracować, że mnie nikt i nigdy nie będzie chciał zwolnić.
Solidarność zobowiązuje się lepiej zabezpieczyć interesy Związku Radzieckiego w Polsce, niż może to uczynić skompromitowana PZPR.
Nasza nadziejo życia słodkości, witaj Maryjo, Matko jedyna, Matko nas ludzi, Salve Regina.
Anna była żołnierzem dzielnym i wiernym aż po śmierć. Dlatego jej również należy się to pożegnanie. Śpij, Anno, w ciemnym grobie, niech się Polska przyśni tobie.